Proszę Państwa, teraz zapraszam do wspólnej zabawy. Życzę Państwu dużo uśmiechu, dużo relaksu i mile spędzonych chwil. Tak, tu pan, tu Bocian mi podpowiada. Proszę Państwa, zapraszam serdecznie na grochówkę. Od wspólnego posiłku zaczniemy to popołudniowe biesiadowanie. Wszystkiego dobrego.
Wójt gminy Słupsk, pani Barbara Dykier. Pani wójt, zapraszamy bardzo tam do kuchni polowej. Moi drodzy, darmowa kilkaset litrów, także zapraszamy. Najpiękniejsze w gminie dziewczyny z Kremby rozdają grochówkę, a na scenie w dalszym ciągu świerszcze. Zapraszamy tutaj. Po prostu potrzebne są dwie osoby do walki. Panowie, panie, kto by chciał, są takie stroje, można w niego wskoczyć oczywiście za darmo. No i zobaczcie, teraz kolejny, kolejny pojedynek się rozpoczyna. Tak yy, będą walczyć teraz młodzi fan, fani sumo. Yy, gdyby ktoś chciał, zapraszamy, tutaj jest taki turniej sumo. Warunek muszą być dwie osoby. Yy, ze sceny zeszły już świerszcze. Za, chwi- Za chwilę rozpocznie się pokaz breakdance'a przygotowany przez pana Pawła Kamińskiego. Yy, Dzieciaki ćwiczące breakdance na co dzień trenują w Gminnym Ośrodku Kultury w Głobinie. Grupy prowadzone są także w Kusowie i Bierkowo. I w Bierkowie.
Że pani ma normalne chyba dynamo, a ja mam już w szkole szkoły. Aha. Aha. Więc się tylko pstryczek włącza i jadę, nie wiem, co z nim. <laughs> Czy się kręci, czy się nie kręci. I hamulec ma.
Codziennie osiem godzin. Codziennie osiem godzin przez pięć dni. To jest poświęcone całkowicie, pies z policjantem się szkoli, natomiast po powrocie do jednostki raz w tygodniu osiem godzin szkolenia, czyli tak zwanej retresury. To czyli jest pies obronny, tak? To jest pies obronno-patrolowy. Czyli osiemdziesiąt procent tutaj jest patrolowania, dwadzieścia procent tropienia się.
Przegrywali nawet piętnaście do jednego, ale twardziele nie dali się. Z dorosłymi chłopami walczyli, ale nawet przy tym piętnastu do jednego to honorowego udało się strzelić. Miejsce trzecie, sołectwo Wieszyno.
Chłopaki z Wieszyna, no to już średnia wieku zdecydowanie większa niż przy juniorach. Chłopaki, juniorzy, ale ja mam taką propozycję jeszcze dla was, ponieważ byliście najmłodsi. Panie Grzegorzu ze stoiska gminy Słupsk, za chwilę podejdzie do pana grupa juniorów z Redzikowa. Proszę im wydać koszulki. Chłopaki, na stoisko gminy Słupsk tam dla was są koszulki. Dla juniorów, którzy brali udział w Mega Piłkarzykach. A my wracamy na scenę. Jezierzyce Osiedle, drugie miejsce! Jezierzyce Osiedle, miejsce drugie. I tu już są oczywiście też puchary. Puchar dla Jezierzyc, dla kapitana. Tak, jeszcze chwila dla prasy. I miejsce pierwsze, gospodarze, Redzikowo Osiedle Seniorzy. Zapraszamy na scenę. No, gratulujemy bardzo. No i jeszcze prosimy tutaj zwycięzców. Dyplom od pani wójt, gratulacje. Redzikowo Osiedle Seniorzy, miejsce pierwsze. Najmłodszy.
Świecie to widok żółci i czerwieni, a ja tak pragnę, czemu nie wiem. Uciec pociągiem od jesieni, uciec pociągiem od przyjaciół, wrogów, rachunków, telefonu.
Jedzie pociąg.
Nie trzeba długo się namyślać, wystarczy tylko wybiec z domu i pociągu do pociągu byle jakiego. Nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. Wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. Hej, sokoły, owijajcie góry, lasy, doły. Chodź, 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 dzwoneczku, pójdź te pobyt Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy
Dobrze, dwa, trzy, do publiczności pokazać proszę, żeby nie było, że coś zmajclowałam. Bez okularów mogłabym. Brawo! Oczywiście. Proszę bardzo, drużyna następna mieszkańców. Proszę. Wow! Cztery, trzy, dwa. Chyba, chyba jak umiem liczyć, to coś podobnie. <laughs> Brawo! Pierwsze koty za płoty. Uzasadnienie. Proszę. Juror będzie się wymądrzał. Teraz wy.
Najpierw oni.
Start! Muzyczka, gdzie ten pan poszedł od akompaniamentu, byłoby miło. Szybko, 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 bij, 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 te jaja, Basia, kręć, kręć, kręć! Kręć, kobieto! Bo tu jaja się ważą! Szybko, aby na ziemię nie spadło! Koniec! Proszę przestać bić! Proszę tam na ten folią. Czas dwadzieścia siedem przecinek siedem. Ale to się wyleje, tak? To nie wylewamy. Dobra, ale jest prawie, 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 prawie. Dobrze? dwadzieścia siedem przecinek siedem czas. Ale długo wytrzymała dziewczyna, brawo dla pani kapitan. To ręka moja. Dobra, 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 dobra. Koniec! Koniec! dziesięć sekund i po jajach. Samorządowcy osiemnaście punktów. Komplet. I proszę Państwa, tu tak specjalnie nie chodziło o ubite jaja, tylko jak najdłużej ukręcić się. Tak chodziło o jaja.
Cały czas na scenie trwają konkurencje. Ja tylko przypomnę, że nieco nam się przedłużyło losowanie. To bezpośrednio po zakończeniu tych konkurencji, po wręczeniu pucharów, te wszystkie kupony, które zbieraliśmy tutaj do urny losowania nagród, między innymi tych białych rowerów, które stoją już przy głośniku po lewej stronie. Losowanie nagród odbędzie się bezpośrednio po zakończeniu tych konkurencji i wręczeniu pucharów. Wtedy ci wszyscy, którzy mają kupony, myślę, będą bardzo ciekawi, bo losowanie wielu atrakcyjnych nagród jeszcze przed nami. A więc zostańcie z nami, obserwujcie tę konkurencję. Bezpośrednio po zakończeniu zmagań drużyn samorządowców i mieszkańców gminy rozpoczynamy losowanie, a po nim zabawa, do której przegrywać nam będzie.
Z ilością punktów dziewięćdziesiąt cztery mają samorządowcy. Drugie miejsce zaszczytne. Pierwsze miejsce, oczywiście domyślamy się kto, mieszkańcy z punktacją dziewięćdziesiąt pięć.
Jednym punktem, proszę. Jednym, jeden balonik to jest. Brawo, brawo. Poprosimy nagrody pana dyrektora. Pana dyrektora Podolaka prosimy o wręczenie tych oto.
Co grzeszny Adam był, Ania, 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 tyś natchnieniem do śpiewania, widzę twój subtelny gest. Także napisać na kuponie. Wszystko się zgadza. Krzesło turystyczne wygrywa.
Pani Danuta Struska, Redzikowo. Zapraszamy, Pani Danusiu.
Pani. Raz, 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 chłopaki. Chłopaki. Ej, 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 losujemy. Jest tarcza.
Proszę Państwa, rower wylosował pan Marek Winiarczyk z Brześcia. Zapraszamy, panie Marku.
Marek Winiarczyk, Brzeście, panie Marku, czy pan jest?
Jest pan chyba. Proszę Państwa, główna nagroda trafia do pani Eweliny Struskiej z Redzikowa.
Pani Ewelina Struska, Redzikowo!
Panie Piotrze, jeszcze tylko jedno słowo. Ja już dzisiaj Państwa zapraszam na siódmego września, to jest na gminne dożynki. Do zobaczenia. A teraz oczywiście zapraszamy do wspólnej tanecznej zabawy.
Dziękujemy bardzo pani wójt, pani Barbara Dykier razem z Bocianem już w tej chwili bardzo już na spokojnie wszystkie konkursy zostały rozstrzygnięte.